Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie przy moim ołtarzu uzdrawiającym. Tutaj Twoja Czarownica. Zadzwonię Wam pięknym dzwoneczkiem o przepięknych dźwiękach. Ostatnio bardzo mi się on podoba. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o stresie i jak sobie z nim radzić w najprostszy sposób. Przedstawię Wam pewien czar, który możecie sobie codziennie wykonywać szybko, łatwo i przyjemnie. Może zastępując pewnego rodzaju długą medytację. Po prostu można to w łatwy sposób wtedy, kiedy chcecie odzyskać równowagę, to sobie wykonać. No i zdradzę Wam takie właśnie pewne sposoby. Dobrze, nie przedłużając dłużej, zacznijmy od tego, jak rozpoznać stres i co on powoduje. Więc przede wszystkim, jeżeli macie takie duszności, problemy z oddychaniem, płytki oddech, jakieś takie zadyszki albo kołatania serca, tego typu sprawy, no to tutaj właśnie może świadczyć o dużej ilości stresu. Jeżeli ogólnie w waszym życiu panuje chaos, macie stresującą pracę, albo często takie po prostu czarne, natrętne myśli różnego rodzaju, różnego rodzaju lęki, obawy, albo jeżeli cierpicie na depresję czy nerwicę lękową, no to tutaj do tego również przy tych tutaj dolegliwościach może się objawiać właśnie to dodatkowo dużą ilością stresu. Również jeżeli Wam na przykład w bardzo dużych ilościach wypadają włosy. To znaczy w takich ilościach, kiedy wiecie, że coś się zmieniło, że zawsze na przykład jakaś pewna ilość włosów Wam wypadała podczas mycia włosów, a teraz się to zwiększyło, tak? Albo wasze włosy stały się kruche, łamliwe, sztywne, matowe. Właśnie cera może być też bardziej taka ziemista, pozbawiona blasku. No po prostu, bo powiem Wam tutaj jeszcze, co chciałabym podkreślić, że czasem jest ciężko w naszym życiu rozpoznać stres. Dlaczego? Dlatego, że Często nam się wydaje, że musi w naszym życiu zdarzyć się jakaś bardzo stresowa sytuacja typu, nie wiem, śmierć bliskiej osoby albo utrata pracy, czy coś takiego, żeby to w naszym życiu wywoływało stres, tak? Albo musimy mieć bardzo duży natłok obowiązków. Ale nie zawsze tak jest, bo czasem może być tak, że nie mamy pracy przez dłuższy czas i siedzimy w domu, mamy za dużo wolnego czasu i to podświadomie nas stresuje, tylko czasem to ciężko rozpoznać. Więc tutaj mogą być różne przyczyny tego stresu. Również może być tak, że po prostu często lubimy ten stres, bo on jest w pewien sposób jakby motywuje nas do działania, tak? Dzięki niemu jesteśmy wydajniejsi, chcemy coś zrobić lepiej, dużo więcej spraw załatwić. Może być też tak, że możesz być na przykład przyzwyczajony czy przyzwyczajona do kawy, do picia kawy, czy właśnie jakichś energy drinków, jakichś środków pobudzających. I dzięki temu na przykład masz większą chęć do działania, więcej zrobisz w ten dzień, więcej wykonasz i czujesz się bardziej jakby spełniona i więcej bardziej efektywniejszy był Twój dzień, tak? Natomiast często się od tego uzależniamy procesu i później ciężko jest nam wejść w taki rytm normalny, jakby zbalansowany. Często przy tym możemy wykonać mniej rzeczy w ciągu dnia, bez takiego większego napięcia i spiny. Natomiast w dłuższej mierze czasu wyjdzie nam to na korzyść, tak? Dlatego, że stres powoduje bardzo dużo chorób, czasem nawet też nowotwory, w ogóle no bardzo, bardzo dużo zniszczeń w naszym organizmie. Tutaj na ten moment nie będę o tym mówiła, dlatego warto z tym stresem walczyć. I co możesz zrobić prostego, jaki prosty czar wykonać, jeżeli lubisz magię, jeżeli są to Twoje klimaty, co możesz w łatwy sposób zrobić? Polecam sobie, jeżeli lubisz, zapalić kadzidełko. Jeżeli nie lubisz, to zaraz Ci powiem drugą opcję tego czaru. Ja tutaj akurat na moim ołtarzu magicznym mam kadzidełko antystresowe, mam również kadzidełko medytacja, joga medytacja, mam kadzidło kopal i świętą bazylię.
Jeżeli lubisz jakikolwiek inny zapach, nie musi to być akurat kadzidełko antystresowe czy tego typu. Może być jakiekolwiek kadzidło, jeśli lubisz. Jeśli nie lubisz niczego takiego palić w domu, możesz użyć olejku eterycznego, z tym, że warto, żeby on był naturalny. Tutaj na przykład mam taki Palo Santo, eukaliptus, lawenda, jakikolwiek olejek, jeśli lubisz. Jeśli też nie lubisz olejku, można to zrobić po prostu bez niczego, tak? Ja tutaj akurat preferuję kadzidełka, preferuję magię, lubię tego typu sprawy, więc sobie teraz to kadzidełko odpalimy. Możesz też to zrobić przy zwykłej świecy, na przykład białej lub zielonej, tutaj z intencją właśnie uzdrowienia, ale jeżeli masz jakikolwiek inny kolor, to też nie będzie problemu. Ja powiem Wam, lubię taką magię bardziej intuicyjną niż z jakimiś twardymi zasadami. I powiedz sobie, paląc to kadzidełko, takie oto słowa. Łapiesz oddech pełną piersią, głęboki oddech i mówisz sobie na głos lub w myślach. Czekajcie, bo mi tutaj przygasło. Wdycham spokój, wydycham napięcie. I możesz to robić w myślach i po prostu głęboko nabierasz oddechu i wtedy koncentrujesz się i sobie myślisz, wdycham spokój, wydycham napięcie. Wdycham spokój, wydycham napięcie. Robisz sobie tak kilka razy, dopóki nie opadniesz z takiego wewnętrznego napięcia.
Możesz sobie właśnie tak zrobić, no po prostu kiedy, ile chcesz, ile poczujesz, że Ci jest na ten moment potrzebne, tak? Możesz to robić również w danych momentach dnia, kiedy masz jakąś taką niekontrolowaną sytuację, jakiś wybuch paniki, atak paniki, tak? Czy to na mieście, czy tutaj przy nerwicach lękowych, to właśnie można sobie robić tego typu czar. Ale ważne jest najpierw zapoczątkować go sobie w domu, na przykład przy takiej spokojnej atmosferze, która Cię zrelaksuje, włączyć sobie jakąś spokojną muzyczkę i powdychać sobie tak i powydychać kilka razy powietrze przy tych właśnie słowach, zaklęciach, przy tych intencjach, czyli wdycham spokój, a wydycham napięcie. I potem, kiedy macie jakąś taką stresową sytuację w ciągu dnia, za kilka dni czy za kilka tygodni, i kiedy sobie właśnie to powtórzycie, wdycham spokój, wydycham napięcie, to zobaczycie, o ile to w waszym organizmie zredukuje ten stres, zredukuje to napięcie. Także tutaj taki prosty czar dzisiaj, o którym chciałam Wam tutaj powiedzieć, zdradzić. Pamiętajcie, że słowa to zaklęcia, mają ogromną moc, więc możecie te słowa sformułować troszkę w inny sposób, taki, w który przemawiają do Was, tak? Jeżeli tutaj Wam nie odpowiadają te słowa, możecie je zastąpić jakimiś innymi. Wdycham relaks, wydycham stres, nie wiem, zmieniać na takie, które najbardziej będą do Was przemawiały, tak? I sobie robić to kilka razy dziennie, odpalając w domu kadzidełko, czując się na relaksie, albo jeżeli mieliście taki napięty dzień, to tak sobie zrobić i potem właśnie w takich stresowych sytuacjach będzie Wam się ten czar i ta chwila relaksu jeszcze bardziej przypominała i jeszcze bardziej będzie Was uzdrawiała. To tyle, kochani. Ja przesyłam Wam mnóstwo pozytywnych energii wszechświata, buziaczki dla Was i zapraszam Was również na moje prywatne rytuały, jeżeli byście byli zainteresowani czy to rytuałami miłosnymi, czy oczyszczająco-ochronnymi, czy rytuałami bogactwa, czy właśnie uzdrawiającymi tutaj poważniejsze jakieś dolegliwości, to jak najbardziej zapraszam. Pod tym filmem macie link do mojego Patreona, tam wystarczy wykupić dostęp. Jest to niby jako subskrypcja, ale możecie to od razu anulować i wtedy jest jako opłata jednorazowa.
No i chyba tyle. Zapraszam Was również na mój Instagram o nazwie Twoja Czarownica. Tam jest więcej o moich rytuałach, są opisane, są również opinie klientów. Zapraszam Was na mój TikTok o nazwie Twoja Czarownica. Tam organizuję również rytuały na live'ach, czyli na żywo, co jakiś czas i można wziąć udział, ale zawsze pamiętajcie, że nie są te rytuały tak skuteczne, bo są to rytuały zbiorowe i te energie rozdzielają się na wszystkich. Również tam nie jestem w stanie każdej jednej osobie przekazać pewną wiedzę i wskazówki, tak jak to robię na prywatnych rytuałach, więc dlatego polecam rytuały prywatne, bo są dużo bardziej skuteczne. To tyle, kochani, buziaczki dla Was i papa. Twoja Czarownica.